Cześć kochani, witam Was na kanale Good Luck. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek wyjątkowy, dlatego że dzisiaj moim zadaniem jest poprowadzić dalej projekt, który stworzyła, że tak powiem, Natalia z kanału Moje Życie w Polsce. Udało mi się wylosować, znaczy udało się mnie wylosować, także jestem szczęśliwa, bo bardzo mi zależało na tym, żeby tę książkę przeczytać i bardzo mi zależało, żeby w ogóle wziąć udział w tym projekcie, bo to jest fajna przygoda. Także tutaj mam paczuszkę od Natalii z tą książeczką, tu jakieś dodatki, te dwie zdrapki, które za zgodą Natalii sobie naddrapałam, więc jest już to otwarte. I teraz Wam pokażę, co Natalia mi jeszcze tutaj dosłała. Teraz tak, tu jest mój losik z wygraną. Tutaj mam do malowania taką karteczkę od Natalii, bo jak wiadomo, Natalia to jest kreatywna dusza, że tak powiem. Tak to ma być paw. To jest taki śliczny paw, który można sobie porysować, zrelaksować się. Także tu są te dwie krzyżóweczki, które naddrapałam, to na koniec. Mamy tu jeszcze dużo takich rzeczy. Mamy tutaj z Lotto taki y, odblask, na przykład na rower. Mamy tutaj zapach do samochodu, to się akurat przyda. <laughs> Tutaj mamy jakieś maseczki, granat i awokado. To są maseczki do regeneracji, nawilżenia, wzmocnienia naczynia krwionośne. Także super, na pewno mi się przyda, maseczki lubię. Mamy jeszcze żelki. Akurat ja no nie, nie jestem fanką, ale moje dzieciaki na pewno się ucieszą. Yy, owocowe, śmiej żelki nim dwa, więc super. O, jeszcze tutaj są dwie, yy, dwie maseczki mango, lifting, wygładzenie zmarszczek i ogórek, oczyszczenie, nawilżenie. Yy, dostałam tutaj tak, taką o, książeczkę, tu jest chyba, nie wiem, nie, nie chcę się wygłupić, ale to, no jakiś kwiatuszek taki bardzo ładnie wysuszony tutaj jest. Wybaczcie mi takie jąkanie, ale jestem bardzo chora aktualnie, a zależało mi, żeby tę książkę właśnie przeczytać w czasie choroby, żeby się nie nudzić, że tak powiem, <laughs> więc to za chwileczkę. Mamy tu jeszcze ołóweczek, taki z Lotto. Nie chcę się z tego, o jest, Lotto. Mamy tutaj przepyszną chałwę ukraińską. Miałam okazję, nie wiem, czy to akurat to jest ta sama, ale miałam okazję jeść i była przepyszna. I tutaj jeszcze mamy takie coś. Human View. Nie wiem, co to jest. Sprawdzam. Ale ładne. Nie jestem pewna, co to jest, <laughs> ale jest ładne. Natalia, jakbyś mogła to mi powiedzieć, czy to mogę sobie gdzieś zawiesić, czy to jest jakieś bardzo ładne. Nie wiem, czy sama to robiłaś, czy... Ale śliczne jest, za to Ci bardzo dziękuję. Powiedz mi tylko, czy mogę sobie to powiesić gdzieś, nie wiem, na, na oknie może, albo, albo coś. <laughs> Tutaj już jest pusto. Także takie fajne rzeczy tutaj mi Natalia dodała. Jest oczywiście książka, czyli gwóźdź programu, najważniejsza <laughs> w tym wszystkim, którą ja sobie oczywiście przeczytam w czasie choroby. Filmik nagrywam dzisiaj, Jezus, nie pamiętam, czy dwudziesty. Dzisiaj jest dwudziesty, więc nagrywać to będę przed premierą. Nie chcę rozwalić. O. Nagrywać będę przed premierą, ale filmik pojawi się już, no, pewnie dobry tydzień po premierze, także czekajcie. O, to jest książka Testerka Szczęścia. Anna Szczęsna. Recenzji jeszcze nie podam, dlatego że jeszcze <laughs> nie czytałam, więc nie będę tutaj ściemniać. Także ja się bardzo cieszę, że udało mi się wygrać pierwsze losowanie. Drugie w sumie, ale Powiedzmy, że dla nas pierwsze. Także to odkładamy na bok. Oczywiście, gdy książkę przeczytam, to u mnie pojawi się taki konkurs. Mam nadzieję, że będą osoby chętne, żeby wziąć, żeby wziąć udział. Yy, przepraszam, żeby wziąć udział yy, w tym projekcie. To jest super projekt. I teraz tak, tu sobie jeszcze to odłożymy. Bardzo mnie boli gardło, <laughs> także o, tak będziemy nagrywać. Tak, yy, zostawiłam parę literek, nawet nie wiem w sumie ile. <laughs> Chyba cztery albo pięć. I także yy, w tej krzyżówce nie ma jeszcze ani jednego słowa. Yy, w bonusie też brakuje. Idziemy dalej. Mamy teraz P. Mm, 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 mm. Tu jest P. I teraz idziemy na drugą stronę, jest w mapie. I to chyba tyle. Strasznie ciężko się drapie te krzyżówki. Nie wiem, czy to ja tak mam, może ze zmęczenia, czy po prostu tak jest. Teraz jest my. My, i jest tu my, tu jest my i jeszcze tu jest my. Także to by było na razie na tyle. Tutaj jest my. Jeszcze w mapie jest my. Przydałoby się A, jeszcze tu jest my. N, N było, ok. Przydałoby się A, ale pewnie nie będzie. <laughs> Teraz następnie mamy Y. Jest w dryfie i chyba tyle. A tutaj patrzę, patrzę i nie widzę. Ale jak będzie, to jeszcze się znajdzie. I ostatnia tutaj to jest literka O. Czyli wiadomo, tutaj już nie będzie, bo C nie było. Tak, tu jest chyba pierwszy wyraz oko. Patrzę, czy D było, nie było, więc tutaj nie ma, tu nie ma, C nie było. Okno to jest drugi wyraz, T, T nie było, H nie było. Ok, jeszcze tutaj, ale A też nie było. Ok, czyli nic. Ozon, tutaj mamy wyraz ozon, Vox to jest drugi wyraz, tu C nie było, A nie było. Oj, tutaj też brakuje i to chyba tyle. Także jeśli się nie pomyliłam, zaraz to sprawdzimy. Krzyżóweczka jest pusta, ale to nie szkodzi, bo to jest tylko taki dodatek do tego projektu, tak? I teraz druga. Tutaj mamy Azję i, i raj. Krzyżóweczka jest yy, fajna dlatego, że akurat <laughs> jest tutaj imię Natalia, czyli wiadomo, Natalia z kanału Moje Życie w Polsce. Także mam nadzieję, że ta zdrapeczka coś przyniesie i ona jest oczywiście z dedykacją dla Natalii. I teraz tak. Mamy M. M jest w sumie. I to tyle. Teraz idziemy na drugą stronę, jest tutaj Dortmund. I też chyba tyle. I teraz mamy Y. Nie widzę, ale jak, się, jak będzie, to jeszcze znajdę. Tu jest Y. I też chyba tyle. Także słabo. <laughs> Następnie mamy F. F gdzieś było tak. Tutaj jest F. Tu jest F. I to tyle. Tutaj mamy F.
I to chyba tyle. Mamy L. L tutaj mamy. W Leju. W Lisie. Dalej. W Albie to jest drugi wyraz. I w Natalii. Ok. I teraz idziemy, tutaj jest w Gilu, w Kulcie i w Lesie. Ok. Także to jest chyba na tyle. I ostatnia literka tutaj to jest P. P jest w upuście. Tu jest P. Mm, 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 mm. I więcej P tutaj chyba nie ma. I teraz idziemy tutaj. S było, nie było. Tu jest P. T i G też nie było. Ok, N nie było, S nie było. Także wydaje mi się, że ta zdrapka też jest pusta. O, jeszcze jest tu P. Także wydaje mi się, że ta zdrapka też jest pusta. Ok, więc sprawdzimy sobie. Mamy B i R. Ok, ale to nie szkodzi, dlatego że to nie o to w tym projekcie chodzi. I teraz tak. Yy, dodatki, które dostałam od Natalii też, za co bardzo dziękuję, Natalia. I teraz tak, kochani, yy, jeśli ktoś ma ochotę wziąć yy, udział w projekcie Wędrująca Książka, yy, to proszę się zgłaszać pod tym yy, filmikiem. Oczywiście ja dodaję tak, jak to jest w zasadach, ja dodaję coś od siebie, zdrapeczki za dziesięć złotych, jakiś upominek, jakąś słodycz. Nie wiem jeszcze co, dlatego nie będę mówiła, co będzie, bo po prostu jeszcze nie wiem. E, także yy, mówię, filmik jest, nie wiem kiedy będzie dodany, także dwa tygodnie od daty, kiedy ja go dodam. E, macie czas na to, żeby się zgłosić, zrobimy losowanie i zobaczymy, kto, kto pociągnie dalej ten projekt. Także na ten moment ja się z Wami, kochani, żegnam. Aha, jeszcze tu Wam pokażę tylko. Zobaczcie. Nasza kochana Urszulka G, właśnie, wypadło mi z głowy. Urszulko, bardzo Ci dziękuję za to, że y, postanowiłaś zawalczyć o ten projekt. Piękny gest wykonałaś w stronę Natalii, w stronę naszą, y, przynajmniej moją, bo bardzo mi zależało na tym, żeby w tym projekcie wziąć udział. Y, wiadomo, jak, jak się potoczyła pierwsza próba tego projektu. Także, kochana, Tobie bardzo, bardzo dziękuję za, no, za serce, jakie okazałaś, za ten gest, za, za tą niespodziankę. Mam nadzieję, że ten projekt się uda, że, jak, no, że zabraknie miejsca na tych stronach do zapisywania ludzi. I mam nadzieję, że jak już to wszystko się skończy, to ta książka wróci do Ciebie jako pamiątka. Także życzę Ci, kochana, dużo zdrówka. Natalia, Tobie też życzę dużo zdrówka, pomyślności, buziaczki dla Was, dziewczyny. A ja się z Wami wszystkimi żegnam. Pozdrawiam Was wszystkich. Hej!